Siemanko, witamy Was bardzo serdecznie. Z tej strony Rafał Tasiemski, jest ze mną Wojtek Kampa.
Siemanko.
Dzisiaj przedstawimy Wam najskuteczniejsze ćwiczenia na poszczególne grupy mięśniowe. Także zapraszamy.
Lecimy z tematem. Rafał zademonstruje Wam takie podstawowe, klasyczne ćwiczenie na klatkę piersiową. Naszym zdaniem jest ono najefektywniejsze do budowania mięśni klatki piersiowej. Tak? Łopatki ściągnięte, stabilna pozycja, 3 punkty podparcia, stopy, pośladki, łopatki. Pamiętamy o oddychaniu. Zakres powtórzeń 8-15.
Kolejna partia mięśniowa, czyli plecy. Ogólnie mówi się, że takim najważniejszym ćwiczeniem jest martwy ciąg, ale my troszeczkę z Wojtkiem uważamy inaczej. Naszym takim bazowym ćwiczeniem jest podciąganie na drążku, także pokażemy Wam, jak to wygląda.
Można wykonać je w każdych warunkach, nie potrzebujemy żadnej maszyny, także jest ono przystępne dla każdego.
Tak jest, dokładnie.
I przechodzimy do barków. Naszym zdaniem takim najefektywniejszym, podstawowym ćwiczeniem na barki jest uciskanie sztangielek. Rafał tutaj prezentuje poprawną technikę. Siedzenie ustawione praktycznie w pionie. Na pewno znacie wiele ćwiczeń na bicepsy, jest ich mnóstwo. Ale jeśli my mielibyśmy wybrać jedno, najskuteczniejsze, to wybieramy uginanie ramion ze sztangą. Równomiernie rozwija obie głowy bicepsu. Idealne do budowania masy mięśniowej.
Kolejna grupa mięśniowa to oczywiście triceps. Wiemy dobrze, że najlepiej na triceps działają wszelkiego rodzaju wyciskania francuskie zza głowy do czoła, ale nie wszyscy mogą je wykonywać, dlatego my z Wojtkiem ze względu na obawę przed kontuzją wykonujemy troszkę inne ćwiczenie, czyli ściąganie drążka wyciągu górnego, ale troszeczkę w innej wersji, troszeczkę łokcie na zewnątrz, żeby zaangażować tą długą, dużą głowę mięśnia trójgłowego ramienia, także o właśnie tutaj o tą długą głowę chodzi. Także łokcie troszeczkę na bok, pokażę Wam, jak to się robi. Następna partia mięśniowa, czyli mięśnie czworogłowe ud. Zapewne wiecie, że przysiad to podstawa. Także trenujemy przysiad, ale my jak zwykle w innej troszeczkę wersji, żeby bardziej zaangażować mięsień czworogłowy uda. Robimy to tak zwany przysiad front, ale oczywiście z wykorzystaniem maszyny Schmidta. Zobaczcie, jak to wygląda.
Pokazaliśmy Wam najlepsze ćwiczenie na czworogłowy, to teraz czas na dwugłowę. Martwy ciąg na prostych nogach. Ciężar ciała na piętach. Pamiętamy, żeby zachować prawidłową krzywiznę kręgosłupa.
Przeszliśmy do mięśni brzucha. Na ogół robimy wszelkiego rodzaju skłony tułowia na ławeczkach. My wykorzystujemy do tego wyciąg, a więc zginamy tułów, robimy tak zwany koci grzbiet, spinamy mięśnie. Tak jest. Tutaj Wojtek robi to bardzo prawidłowo, czyli pracuje górna część mięśni prostych brzucha. W dalszym ciągu trenujemy mięśnie brzucha, czyli mięsień prosty brzucha, ale tym razem skupimy się na jego dolnej części. Pamiętajcie, że żeby prawidłowo wykonywać i zaangażować tą dolną część mięśni brzucha, należy zgiąć do góry i podnieść, zawinąć miednicę. Wtedy tylko i wyłącznie będzie pracowała dolna część mięśni brzucha. Także zobaczcie, jak to wygląda. Jest o wiele ciężej. Jeżeli już nie będziecie mogli, możecie zgiąć kolana, ale pamiętajcie, żeby podwinąć za każdym razem miednicę.
Mamy nadzieję, że rozwialiśmy Wasze wątpliwości, pokazaliśmy najefektywniejsze ćwiczenia. Oczywiście ćwiczeń jest mnóstwo, ale są ćwiczenia bazowe, na których zawsze należy opierać swój trening.
Tak, mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z tych ćwiczeń, że będą bardzo fajnie Wam wchodziły, że mięśnie będą rosły.
Puchły.
Tak jest. I zapraszamy do wykorzystywania tych ćwiczeń właśnie na poszczególne partie mięśniowe. No i pamiętajcie, subskrybujcie i lajkujcie kanał SFD.